Bohaterowie i wydarzenia przedstawione w filmie nawiązują do postaci i faktów historycznych.
Bracie, cenię sobie bardzo twoją znajomość strategii. Jednakże teraz czas na politykę. Powinniśmy wykorzystać nasze zwycięstwa do zawarcia pokoju z Władysławem.
Książę Mieszko i książę Bolesław chcą poddać Łęczycę i wycofać się do swoich dzielnic. W zamian pragną zachować w nich władzę.
Palatynie! Zostajesz aresztowany!
Pod jakim zarzutem?
Zdrada stanu i spiski!
Panie, to ważne.
Mów.
Władysław II zajął Sochaczew.
Panie, Piotr Wostowicz został pozbawiony dóbr, urzędu oraz oczu i języka, wedle twojego rozkazu.
Wymarsz i przyszykowanie się do wojny.
Wymarsz dokąd?
Do Poznania. Bardziej ufortyfikowanej twierdzy w regionie nie widzę.
Mieszko nam powinien udzielić wsparcia. Wejdź, bracie. Moja służba już przygotowała dla ciebie komnatę.
Świetnie. Wybacz nam, panie, ale musimy z moim bratem omówić parę ważnych kwestii.
Elżbieta zostanie z nami, Bolesławie.
Dobrze. Zatem
Twoja polityka nas zawiodła. Po raz kolejny musimy się mierzyć z Władysławem.
winisz mnie?
Skądże? Tu nie chodzi o winę, tylko o nasze życie. Wiesz, co z nami zrobi.
Dlatego teraz pozwól mi działać po swojemu. Wygrać tą bitwę, tą wojnę. W zamian za to, kiedy pozbędziemy się naszego brata, oddam ci jego tron.
Przystanę na tę szczodrą propozycję.
Przybył już?
Tak, mój panie.
Niech wchodzi.
Zapraszam, ekscelencjo.
Witaj, książę.
Witaj, biskupie. Raduje mnie, że tak szybko się pojawiłeś. Mam prośbę do twego zwierzchnika, jednakże wprost nie ośmielę się wypowiedzieć pewnych słów.
Dobrze. Ale książę, dlaczego wezwałeś akurat mnie?
Ponieważ chcę, abyś przekazał swojemu zwierzchnikowi Jakubowi, co winien zrobić z Władysławem. Wszak to wróg i grzesznik. A co się robi z wrogami i co wy robicie z grzesznikami?
Grzesznikami. Panie, prosisz mnie o klątwę?
Uważam, że arcybiskup Jakub winien rzucić ekskomunikę na Władysława.
Panie, rozumiem, ale... No, o!
Nie wybaczę ci niewierności! Podejdź. Polska się dzieli. Możni stają po jednej ze stron. A wy duchowni jesteście jak możni. Nie masz pałacu i służby?
Służę ludu.
A mi? Jesteś ze mną czy z Władysławem? Zdecyduj. Wszyscy ci, którzy będą walczyć dla mnie i dla Bolesława, otrzymają nagrodę, kiedy skończy się ta wojna. Wiesz też, jak będę karać swoich wrogów. Więc podejmij decyzję. Jeśli jesteście z Jakubem moimi przyjaciółmi, rzucicie tą klątwę. Jeśli jesteście moimi wrogami, będziecie wisieć.
Panie, ze strony Jakuba nic nie obiecuję, aczkolwiek ja jestem twoim sojusznikiem i oczywiście będę zabiegać o pańskie sukcesy.
Doskonale. A zatem ucałujesz mą dłoń, jak mój sługa, biskupie.
Oczywiście.
Możesz odejść. Dlaczego nie chcecie poprzeć sprawy juniorów?
Boimy się reakcji władcy, panie.
Jesteście zwykłymi tchórzami!
Dobra za kasztelanie!
Obrazą jest służyć temu draniowi. Kazał zabić swoich braci, oślepił palatyna, a na marszałka mianował jakiegoś człowieka z ludu.
Dobrze, dobrze prawi, podać mu!
Przyjdzie nam za to płacić życiem.
Jestem tutaj w imieniu księcia Bolesława. Zjednoczmy się i walczmy za księcia godnego piastowskiej korony. Wyrzućmy z tronu tego zdrajcę.
Ura! Panie?
Tak.
Wybacz, ale mam ważne wieści z Łęczycy.
O co chodzi?
W mieście wybuchł bunt możnych.
Jaki bunt?
Możni podburzeni przez kasztelana i wojewodę mazowieckiego zbuntowali się przeciwko twojej władzy. To nie wszystko. Wojska twojego syna na Rusi poniosły klęskę, a arcybiskup poznański nałożył na ciebie ekskomunikę.
Dla mnie? Cóż takiego uczyniłem?
Panie, jest coś jeszcze.
Uj.
Moi ludzie schwytali dwóch dezerterów. Chcieli uciec i walczyć w armii twojego brata. Jeden z nich publicznie namawiał ludzi do wszczęcia buntu.
Okay. Schwytajcie tych dezerterów. Zbierzcie ludzi i skażcie ich na publiczną egzekucję. Niech to będzie.
Mamy tych ludzi. Wybacz, mamy tych ludzi. Wszystko jest gotowe. Jeśli pozwolisz, już teraz możemy wykonać na nich wyrok, a twoja obecność byłaby nieodzowna.
Niech tak będzie.
Wejść. Człowiek dopuścił się zdrady przeciwko księciu Władysławowi. Dlatego też powinien umrzeć.
Panie! Stawi się na barbakan!